Także w sumie niezapowiedzianie, aczkolwiek witam was bardzo serdecznie wraz z chłopakami. Przepraszam, to się wypika. <laughs> Nieprzyzwyczajony jestem, aczkolwiek będzie mała relacja za pośrednictwem GoPro. Są z nami chłopaki z MPK Teamu, jest tutaj Mikuś operator, nasz kochany.
Cześć.
Pokaż się ładnie do kamerki, tak rąsią jest.
Budź dobry. No, może być.
Jest, a z tyłu siedzi Peter i trzyma mój dobytek. <laughs>
Siemandero, ja się nim zaopiekowałem. Aktualnie go głaszczę, żeby się sprawował dzisiaj dobrze.
No i jak zapowiedzieliśmy już jakiś czas temu, to jedziemy właśnie na Opolagrę. Przyjechałem do Piotrka, bo w sumie Piotrek ma najbliżej z nas wszystkich na Opolagrę. Ile? 5 km? 7?
7.
No, także wpadliśmy do niego, bo miałem być znacznie wcześniej, aczkolwiek pewne plany się pokrzyżowały, no i niestety, ale wyszło jak wyszło. Jedziemy jeszcze po jednego naszego znajomego i będziemy w czwórkę sobie zwiedzać Opolagrę. Będzie też jakby relacja z aparatu, także spokojnie, to tylko taki króciutki wstęp. A tymczasem już raczej będziemy się widzieć na samych targach i tam troszeczkę poopowiadamy. Będziemy coś tam łazić, będziemy zwiedzać, więc mam nadzieję, że to sztywno nie wyjdzie, bo jak mówię, pierwszy raz coś takiego robię i nie wiem, czego się spodziewać, ale myślę, że pamiątka będzie spoko. Także jak coś, to do nas.
There's no way I'm turning back. All the pain is for pleasure, 'cause nothing can measure. Love is great, love is fine. Out the box, out of line. The addiction of the feeling, leaves you wanting more. Maybe bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Maybe bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me.